Przez lata Demi Moore przeżywała traumy, o których wszyscy milczeli. Oto jej historia. Demi Moore urodziła się 11 listopada 1962 roku w Roswell, miejscu, które zyskało sławę dzięki wielu teoriom spiskowym na temat UFO. Jej dzieciństwo od początku było naznaczone niestabilnością i brakiem poczucia bezpieczeństwa. Biologiczny ojciec opuścił rodzinę jeszcze przed jej narodzinami, a mężczyzna, który później ją wychowywał, również nie zapewnił trwałego zaplecza emocjonalnego. Rodzina często się przeprowadzała, co sprawiło, że Demi dorastała bez poczucia bezpieczeństwa, zmieniając szkoły i środowisko, nigdy nie zapuszczając korzeni. Jej mama była uzależniona od alkoholu, co sprawiło, że już we wczesnych latach życia była zmuszona do samodzielności i szybkiego dojrzewania. Dodatkowym obciążeniem były problemy zdrowotne. Jako dziecko przeszła operację korekty zeza oraz leczenie nerek, co potęgowało poczucie inności i wyobcowania. W domu napięcia rodzinne były codziennością. Demi bardzo wcześnie nauczyła się funkcjonować w świecie, w którym nie mogła liczyć na trwałe wsparcie dorosłych. To doświadczenie miało później bezpośredni wpływ na jej determinację i bezkompromisowe podejście do kariery. W wieku zaledwie 16 lat podjęła jedną z najważniejszych decyzji w swoim życiu. Porzuciła szkołę średnią i wyprowadziła się z domu. Ten krok nie był efektem młodzieńczego buntu, lecz świadomą próbą ucieczki z destrukcyjnego środowiska. Zaczęła pracować jako modelka, co pozwoliło jej utrzymać się samodzielnie i jednocześnie otworzyło drzwi do świata rozrywki. Równolegle zapisała się na zajęcia aktorskie, traktując je nie jako hobby, lecz jako realną ścieżkę zawodową. Jej pierwsze doświadczenia aktorskie nie miały nic wspólnego z błyskawicznym sukcesem. Na początku lat 80. otrzymywała role w produkcjach o niewielkim znaczeniu, ucząc się pracy na planie metodą prób i błędów. Jej pełnometrażowym debiutem był film Wybór, a chwilę później pojawiła się w horrorze Pasożyt. Film nie odniósł sukcesu ani artystycznego, ani komercyjnego, ale dla Demi był realnym kontaktem z kinem fabularnym i potwierdzeniem, że potrafi odnaleźć się przed kamerą.
Znacznie większe znaczenie dla jej rozwoju miała praca przy serialu Szpital Miejski, w którym występowała w latach 1982-1984. Regularna obecność na planie nauczyła ją dyscypliny, pracy pod presją czasu i szybkiego reagowania na zmiany scenariusza. Serial zapewnił jej stabilność finansową oraz pierwszą rozpoznawalność, a jednocześnie pozwolił zdobywać doświadczenie, którego nie dawały pojedyncze role filmowe. To był moment, w którym przestała być aspirującą aktorką, a zaczęła funkcjonować jak zawodowiec. W połowie lat 80. zaczęła pojawiać się w kinowych produkcjach skierowanych do młodej widowni. Zagrała m.in. w filmie To cholerne Rio, który wywołał kontrowersje obyczajowe. W tym okresie wystąpiła też w komedii Szalone Lato, wpisując się w nurt kina młodzieżowego, który w tamtym czasie dynamicznie się rozwijał. Choć role te nie były przełomowe artystycznie, stopniowo budowały jej pozycję w Hollywood i prowadziły ją w stronę produkcji o znacznie większym zasięgu. Rok 1985 okazał się dla Demi Moore momentem przełomowym, który w jednej chwili wyniósł ją z grona obiecujących aktorek do ścisłego centrum młodego Hollywood. Wszystko za sprawą filmu Ognie Świętego Elma, opowiadającego o grupie świeżo upieczonych absolwentów koledżu próbujących odnaleźć się w dorosłym życiu. Produkcja idealnie trafiła w nastroje pokolenia lat 80. i szybko stała się głosem generacji. Demi wcieliła się w postać ambitnej, zranionej i emocjonalnie niestabilnej kobiety, która desperacko próbuje utrzymać pozory sukcesu. Była to jej pierwsza tak wyrazista i dramatyczna rola, a jednocześnie film, który zapewnił jej ogólnokrajową rozpoznawalność. Sukces Ogni Świętego Elma był natychmiastowy i ogromny. Media zaczęły pisać o obsadzie filmu jako o nowej elicie młodego kina, a Demi Moore znalazła się w gronie aktorów określanych wspólnym mianem Brat Pack. Choć termin ten początkowo niósł ze sobą prestiż, bardzo szybko stał się także etykietą ograniczającą. Aktorzy z tej grupy byli postrzegani bardziej jako symbol pokolenia niż jako indywidualni artyści, a ich kariery zaczęto oceniać przez pryzmat jednego nurtu. Jeszcze w tym samym okresie Demi próbowała poszerzyć repertuar rolą w filmie Ta ostatnia noc. Produkcja oparta na sztuce Davida Mameta była znacznie bardziej dojrzała tematycznie niż typowe kino młodzieżowe. Moore zagrała kobietę uwikłaną w skomplikowaną relację uczuciową, pokazując większą emocjonalną głębię i naturalność. Film odniósł solidny sukces kasowy i udowodnił, że potrafi odnaleźć się w kinie obyczajowym skierowanym do dorosłego widza, a nie wyłącznie nastolatków. Mimo to Druga połowa lat 80. była dla niej okresem zawodowego zawieszenia. Z jednej strony była już znana, rozpoznawalna i obecna na okładkach magazynów, a z drugiej coraz częściej otrzymywała propozycje ról, które powielały schemat młodej, atrakcyjnej kobiety z problemami emocjonalnymi. Hollywood chętnie korzystało z jej popularności, ale nie było jeszcze gotowe, by powierzyć jej rolę o prawdziwym ciężarze dramatycznym. Demi zaczęła odczuwać, że sukces Ogni Świętego Elma jest jednocześnie trampoliną i pułapką. W tym samym czasie jej małżeństwo zawarte na początku kariery zawodowej okazało się niestabilne. Związek z Freddie Moore zakończył się rozwodem w 1985 roku, dokładnie w momencie, gdy jej kariera zaczynała nabierać tempa. Rozstanie zbiegło się z intensywnym trybem pracy i rosnącą obecnością w Hollywood, co jeszcze bardziej wzmocniło jej potrzebę skupienia się na pracy. Nie trwało to jednak długo. W 1987 roku Demi Moore wyszła za mąż za Bruce'a Willisa, który w tym samym czasie przeżywał własny, gwałtowny wzrost popularności. Byli jedną z najbardziej rozpoznawalnych par w Hollywood. Pod koniec lat 80. wystąpiła w takich produkcjach jak Siódmy Znak czy Nie jesteśmy aniołami. Ale największy przełom nastąpił w 1990 roku wraz z filmem Uwierz w ducha. Rola Molly była dla Demi Moore momentem absolutnie przełomowym. Po latach funkcjonowania w cieniu etykiety Brat Pack i kina młodzieżowego, Moore dostała szansę zagrania bohaterki dojrzałej emocjonalnie, osadzonej w realistycznym świecie uczuć, straty i żałoby. Jej postać nie była ozdobnikiem fabuły ani romantycznym stereotypem. To wokół jej emocji budowana była cała dramaturgia filmu. Moore musiała unieść ciężar historii, w której miłość nie jest idealizowana, lecz wystawiona na próbę ostatecznej straty. Siła tej roli polegała na powściągliwości. Demi Moore zagrała bez patosu, opierając emocje na drobnych gestach, spojrzeniach i ciszy, co kontrastowało z bardziej widowiskowymi elementami filmu. Właśnie ta oszczędność środków sprawiła, że widzowie utożsamili się z jej bohaterką, a historia zyskała uniwersalny wymiar. Krytycy zwracali uwagę, że Moore po raz pierwszy została pokazana nie jako symbol pokolenia, lecz jako pełnoprawna aktorka dramatyczna. Film Uwierz w ducha udowodnił, że potrafi prowadzić film emocjonalnie, nie opierając się na młodzieżowym wizerunku. Sukces był ogromny, zarówno artystyczny, jak i komercyjny. Film zarobił ponad 500 milionów dolarów na całym świecie. Uwierz w ducha nie tylko stał się jednym z największych hitów początku lat 90., ale też definitywnie wprowadził ją do pierwszej ligi aktorek amerykańskiego kina. Rola Molly Jensen otworzyła jej drogę do ambitniejszych, lepiej płatnych i bardziej ryzykownych projektów, stając się fundamentem całej jej późniejszej kariery i punktem odniesienia, do którego porównywano wszystkie kolejne role. Później wystąpiła w niedocenionym thrillerze Motywy zbrodni, gdzie zagrała z Bruce'em Willisem, a pozycję gwiazdy umocniła w 1992 roku rolą w ogromnej produkcji Ludzie Honoru z Tomem Cruise'em i Jackiem Nicholsonem. Rola ta była świadomym wyborem. Zamiast melodramatu czy romansu, Moore postawiła na dramat sądowy, w którym liczyła się siła dialogu i charakteru. Po tych sukcesach Demi Moore weszła w najbardziej intensywny i ryzykowny okres swojej kariery. Rola w Niemoralnej propozycji była logicznym, ale jednocześnie bardzo ryzykownym krokiem. Film opierał się na prowokacyjnym pytaniu o granice moralności, miłości i pieniędzy, a Moore znalazła się w samym centrum tej debaty. Jej bohaterka nie była ani jednoznacznie ofiarą, ani cyniczną kalkulatorką. Była kobietą postawioną w sytuacji, w której każda decyzja niesie nieodwracalne konsekwencje. To właśnie ta niejednoznaczność stała się kluczem do odbioru filmu i jej roli. Premiera Niemoralnej propozycji wywołała ogromne kontrowersje. Krytycy w dużej mierze odrzucili film jako moralnie wątpliwy i zbyt prowokacyjny. Jednak widzowie masowo ruszyli do kin. Produkcja okazała się dużym sukcesem finansowym, a nazwisko Demi Moore znalazło się w centrum medialnej burzy. Aktorka była oceniana nie tylko jako artystka, lecz także jako symbol przemian obyczajowych początku lat 90. Media często sprowadzały jej rolę do uproszczonych tez o sprzedawaniu ciała, ignorując fakt, że film celowo stawiał pytania, a nie dawał prostych odpowiedzi. Moore po raz kolejny znalazła się w sytuacji, w której jej ciało i wybory były publicznie analizowane i moralizowane. Z perspektywy kariery, Niemoralna propozycja umocniła Demi Moore jako jedną z najważniejszych i najbardziej wpływowych aktorek dekady. Udowodniła, że potrafi nie tylko grać role emocjonalnie wymagające, ale też unieść ciężar filmów, które dzielą opinię publiczną. Jednocześnie był to moment, w którym jej wizerunek zaczął się wyraźnie zmieniać. Ten film otworzył drogę do kolejnych ról balansujących na granicy społecznej akceptacji, ale też zapoczątkował narrację, w której każda jej decyzja artystyczna była rozliczana znacznie surowiej niż wcześniej. Rok później wystąpiła w thrillerze korporacyjnym W sieci. Film idealnie wpisał się w społeczne napięcia epoki i ponownie okazał się sukcesem finansowym. Moore zagrała postać silną, bezkompromisową i moralnie niejednoznaczną, co utrwaliło jej wizerunek aktorki gotowej na role trudne i prowokacyjne.
W tym samym czasie jej życie prywatne pozostawało w centrum zainteresowania mediów. Małżeństwo z Bruce'em Willisem uczyniło z nich jedną z najbardziej rozpoznawalnych par. To zainteresowanie działało jak miecz obusieczny. Z jednej strony potęgowało jej popularność, z drugiej sprawiało, że każda decyzja zawodowa była natychmiast oceniana w szerszym, często niesprawiedliwym kontekście. Wystąpiła w filmie Szkarłatna Litera, który przez lata funkcjonował jako przykład nieudanej decyzji, a potem pojawiła się w thrillerze Pod presją, który nie odniósł ani artystycznego, ani komercyjnego sukcesu. Pomimo tego dostała rolę w filmie Striptease z 1996 roku. Film stał się jednym z najbardziej kontrowersyjnych tytułów, a dla Demi Moore był momentem bezprecedensowym. Aktorka przyjęła rolę tancerki erotycznej walczącej o prawo do opieki nad dzieckiem. Za występ otrzymała rekordowe honorarium, około 12,5 miliona dolarów, co uczyniło ją najlepiej opłacaną aktorką świata. Zamiast triumfu branżowego wywołało to jednak gwałtowną reakcję mediów, które skupiły się nie na znaczeniu tego faktu, lecz na jej ciele, zarobkach i rzekomej arogancji wynikającej z pozycji, jaką osiągnęła. Striptiz został zmiażdżony przez recenzentów i bardzo szybko stał się symbolem przesytu. Choć film poruszał tematykę władzy i podwójnych standardów, większość komentarzy sprowadzała rolę Moore do prostego skandalu. Media i krytycy chętnie obarczali ją osobistą odpowiedzialnością za porażkę artystyczną produkcji, ignorując fakt, że był to wysokobudżetowy projekt studyjny z jasno określoną strategią komercyjną. Narracja szybko się uprościła. Demi Moore przeceniła swoją wartość i poszła o krok za daleko. Z perspektywy czasu Striptiz okazał się punktem zwrotnym w jej karierze. Film nie tylko nie wzmocnił jej pozycji, ale stał się pretekstem do podważania jej decyzji artystycznych i rynkowej wartości. Rola w G.I. Jane była dla Demi Moore świadomą próbą przejęcia kontroli nad narracją po kontrowersjach wokół striptizu. Aktorka podjęła radykalną decyzję o całkowitej transformacji fizycznej, ogoliła głowę i przeszła intensywne przygotowanie wojskowe, by wiarygodnie wcielić się w kobietę walczącą o miejsce w elitarnej jednostce. Był to gest odważny, jak na gwiazdę tej rangi, otwarte zerwanie z wizerunkiem glamour i jednoczesne wyzwanie rzucone branży, która wcześniej sprowadzała jej rolę do cielesności i skandalu. Reakcja mediów była skrajna. Z jednej strony chwalono Moore za odwagę i determinację, z drugiej film stał się polem ideologicznego sporu o feminizm, przekraczanie ról płciowych i granice realizmu. G.I. Jane nie spełnił oczekiwań kasowych, a krytycy oceniali go nierówno, często koncentrując się bardziej na samej metamorfozie aktorki niż na sensie opowiadanej historii.
Zamiast uznać jej wybór za artystyczne ryzyko, część komentatorów odczytała go jako kolejny dowód na to, że Moore idzie pod prąd rynkowym oczekiwaniom. Z perspektywy czasu G.I. Jane okazał się momentem przesilenia. Film nie przywrócił jej pozycji sprzed kilku lat, ale jednocześnie pokazał, że Demi Moore nie zamierza negocjować własnej tożsamości pod dyktando mediów. Paradoks polegał na tym, że to właśnie odwaga, wcześniej nagradzana, tym razem przyspieszyła zmianę tonu wobec niej. Pod koniec dekady Demi Moore zaczęła ograniczać aktywność zawodową. W 2000 roku zagrała główną rolę w psychologicznym dramacie Wyśniona namiętność, który przeszedł niemal niezauważony przez widzów i krytyków. Film nie spełnił oczekiwań finansowych, a dla Moore był kolejnym potwierdzeniem, że jej nazwisko przestało funkcjonować jako gwarancja sukcesu. Od tego momentu propozycje ról stawały się coraz rzadsze, a ona sama zaczęła świadomie dystansować się od kina głównego nurtu. Równolegle do jej zawodowego wyhamowania, jej życie prywatne przechodziło poważny kryzys. W 2000 roku Demi Moore i Bruce Willis ogłosili rozwód po 13 latach małżeństwa. Rozstanie jednej z najbardziej znanych par miało ogromny rezonans medialny i zbiegło się z momentem, w którym jej kariera wyraźnie traciła tempo. Choć oboje pozostali w dobrych relacjach, dla Moore był to początek okresu wycofania i emocjonalnego kryzysu. Na początku lat 2000 praktycznie zniknęła z ekranów. Przez kilka lat nie pojawiała się w dużych produkcjach kinowych, a jej nieobecność szybko została wypełniona przez nowe nazwiska. Był to moment wyraźnego zerwania ciągłości kariery, nie gwałtownego upadku, lecz stopniowego odsunięcia się od branży. Symbolicznym powrotem po dłuższej przerwie była dopiero rola w widowisku Aniołki Charliego Zawrotna szybkość. Moore wystąpiła w nim jako antagonistka, przyjmując rolę drugoplanową w dużej komercyjnej produkcji. Film odniósł sukces kasowy i przypomniał widzom o jej ekranowej charyzmie, ale jednocześnie jasno pokazał zmianę statusu. Z gwiazdy absolutnego pierwszego planu stała się aktorką zaproszoną do projektu zespołowego, funkcjonującą już na innych zasadach niż w latach 90. W 2005 roku wyszła za mąż za aktora Ashtona Kutchera, młodszego od niej o kilkanaście lat. Związek ten stał się jednym z najczęściej komentowanych tematów w prasie rozrywkowej, a Moore zamiast ról filmowych znów zaczęła funkcjonować w przestrzeni medialnej jako figura kulturowej debaty o wieku, wizerunku i relacjach w Hollywood. Zainteresowanie to nie przełożyło się jednak na wzrost liczby propozycji filmowych. W 2006 roku pojawiła się w filmie Bobby, produkcji opowiadającej o wydarzeniach związanych z zamachem na Roberta Kennedy'ego.
Rola Moore była częścią szerokiej obsady, a sam film pełnił raczej funkcję zbiorowego portretu epoki niż pojazdu dla jednej gwiazdy. Choć nie był to wielki hit kasowy, projekt miał znaczenie wizerunkowe. Sygnalizował, że Moore świadomie wybiera kino ambitniejsze, nawet kosztem mniejszej ekspozycji. Pod koniec dekady nastąpił jednak ważny sygnał jakościowego powrotu. W 2010 roku Demi Moore dostała rolę w filmie Chciwość z Kevinem Spacey, gdzie zagrała jedną z kluczowych ról drugoplanowych w opowieści o kryzysie finansowym. Film spotkał się z bardzo dobrym przyjęciem krytyków i był wyraźnym kontrastem wobec wcześniejszych projektów. Choć jej rola była ograniczona, sam udział w tak cenionej produkcji pokazał, że Moore potrafi odnaleźć się w kinie dojrzałym i opartym na dialogu. Chwilę później nastąpiło kolejne tąpnięcie w jej życiu prywatnym – rozwód z Ashtonem Kutcherem. Związek od początku budził kontrowersje ze względu na dużą różnicę wieku, a jego rozpad w 2011 roku uruchomił falę spekulacji. Media szeroko opisywały doniesienia o zdradach ze strony Kutchera, w tym relacje z młodszymi kobietami, które miały miejsce jeszcze w trakcie małżeństwa. Sam Kutcher publicznie przyznał się później do niewierności, a Moore opisała ten okres jako czas głębokiego upokorzenia i emocjonalnego chaosu. Aktorka ujawniła również, że w imię ratowania związku zgadzała się na rozwiązania, które przekraczały jej własne granice, mówiąc dosłownie tak zwane trójkąty, co tylko pogłębiało jej poczucie utraty kontroli i wartości. Konsekwencje tego kryzysu były dramatyczne. W 2012 roku Demi Moore doznała poważnego załamania psychicznego i została hospitalizowana, po czym trafiła na zamknięte leczenie odwykowe. Był to kolejny nawrót jej wieloletnich zmagań z uzależnieniami od alkoholu i substancji, o których wcześniej mówiła już w kontekście lat 90. Tym razem jednak skala kryzysu była inna, publiczna, brutalnie komentowana przez media i bezlitośnie powiązana z jej życiem prywatnym. W 2019 roku Demi Moore opublikowała autobiografię Inside Out, która stała się jednym z najbardziej szczerych i wstrząsających rozliczeń z życiem w historii Hollywood. Książka nie była próbą rehabilitacji wizerunku ani promocją nowego etapu kariery. Moore wróciła w niej do doświadczeń, o których przez dekady milczała, nie tylko z powodu wstydu, ale także dlatego, że w czasach jej młodości nikt nie pytał ofiar o ich wersję wydarzeń. Publikacja natychmiast odbiła się szerokim echem, bo po raz pierwszy aktorka tej rangi tak otwarcie opisała cenę, jaką zapłaciła za przetrwanie w świecie showbiznesu. Najbardziej poruszającym fragmentem książki było ujawnienie gwałtu, którego doświadczyła w wieku 15 lat. Moore opisała, że została zgwałcona przez starszego mężczyznę, który zapłacił jej matce alkoholiczce.
Wstrząsające było nie tylko samo wydarzenie, lecz także jego konsekwencje. Przez lata to wpływało na jej relacje, skłonność do autodestrukcyjnych zachowań i ucieczkę w uzależnienia. Moore nie przedstawiała tej historii jako sensacyjnego wyznania, lecz jako klucz do zrozumienia mechanizmów, które kierowały jej życiem przez kolejne dekady. Ujawnienie tej traumy po latach nadało nowy kontekst całej jej biografii. Dla wielu obserwatorów stało się jasne, że droga Demi Moore pełna skrajnych sukcesów, upadków i prób odbudowy nie była serią przypadkowych decyzji, lecz konsekwencją głęboko zakorzenionych doświadczeń z młodości. Inside Out nie zmieniło przeszłości, ale pozwoliło po raz pierwszy opowiedzieć ją własnym głosem. W Hollywood, które przez lata nagradzało milczenie i siłę pozorów, był to akt odwagi, równie istotny jak jakakolwiek rola filmowa. Po publikacji autobiografii Demi Moore zaczęła stopniowo wracać do pracy aktorskiej. Książka przywróciła jej głos w debacie publicznej i sprawiła, że przestała być postrzegana wyłącznie przez pryzmat dawnych sukcesów i upadków. Otrzymała kilka propozycji ról, głównie drugoplanowych i zespołowych, które pozwoliły jej ponownie zaznaczyć obecność w branży. Były to jednak projekty, które budowały jej pozycję powoli i ostrożnie, bez jednego wyraźnego momentu przełomu, który mógłby na nowo zdefiniować jej miejsce w kinie. Taki moment przyszedł wraz z filmem Substancja z 2024 roku. Rola w bezkompromisowym body horrorze była jednym z najbardziej ryzykownych wyborów w całej jej karierze. Moore nie tylko zgodziła się na fizycznie i emocjonalnie ekstremalną kreację, ale świadomie wystawiła na ocenę dokładnie to, co przez lata było przedmiotem medialnych komentarzy. Swoje ciało, twarz, wiek i przemijanie. Substancja nie próbowała tych tematów łagodzić ani estetyzować. Przeciwnie, zamieniała je w centralny punkt opowieści, zmuszając widza do konfrontacji z obsesją kultury na punkcie młodości i kontroli nad kobiecym ciałem. Właśnie w tym tkwił największy triumf tej roli. Demi Moore nie wygrała z komentarzami o swoim wyglądzie, próbując je uciszyć. Ona je przejęła i wykorzystała jako narzędzie artystyczne. To, co przez dekady służyło mediom do podważania jej wartości, w substancji stało się źródłem siły i znaczenia. Krytycy zgodnie podkreślali, że jest to najodważniejsza i najbardziej świadoma rola w jej dorobku. Obecnie możemy ją oglądać w serialu Landman Negocjator, który już zebrał sporą rzeszę fanów. Historia Demi Moore nie jest opowieścią o nieprzerwanym sukcesie ani o prostym zwycięstwie nad przeciętnościami. To raczej zapis pełnego cyklu hollywoodzkiej sławy, gwałtownego awansu, absolutnego szczytu, bolesnego zderzenia z mechanizmami branży i długiego procesu odbudowy własnej tożsamości poza narzuconymi rolami.
Jej życie zawodowe i prywatne wielokrotnie się przeplatały, czasem wzmacniając się nawzajem, a czasem prowadząc do kryzysów, które zmuszały ją do zatrzymania się i redefinicji samej siebie. Demi Moore przetrwała Hollywood nie dlatego, że zawsze wygrywała, lecz dlatego, że potrafiła się zatrzymać, zniknąć i wrócić wtedy, gdy była na to gotowa. Dziś jej droga jest świadectwem tego, że kariera nie musi być linią wznoszącą, by miała sens. Czasem największą siłą nie jest pozostanie na szczycie, lecz odwaga, by po latach spojrzeć na własną historię bez iluzji i wykorzystać ją jako fundament czegoś prawdziwego. A teraz dajcie mi znać, który film z Demi Moore cenicie najbardziej oraz czekam na komentarze, kogo następnego chcielibyście zobaczyć na Alei Gwiazd. To wszystko na dzisiaj, trzymajcie się, hej!